Słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że ja jestem po prostu lepsza od facetów. Ja pierdzielę. Kolega składał mi komodę. Po prostu użył do składania takiej siły, że powybijał mi fronty. Pan, który sprzedał mi komodę, oczywiście na Allegro, <laughs> jak wiecie, jestem zwolenniczką zakupów na Allegro, jest taniej. Przysłał mi nowe fronty. Kolega obiecał, że te fronty mi wymieni. No i od stycznia już minęło trochę czasu, a fronty jak nie były wymienione, tak nie są. W końcu sama się za to wzięłam, ponieważ miałam świetny pomysł na wykorzystanie tych desek właśnie z frontów, bo przyszła mi taka szafa, wiecie, te fronty, no to taka deseczka po prostu, którą można sobie wykorzystać. Fakt, że ona jest powybijana, ale to jakby nie odbiera jej użyteczności. Ja uwielbiam po prostu wykorzystywać takie rzeczy, które w cudzysłowie niby się nie nadają do wykorzystania, ale zawsze jest coś, co możemy z tego zrobić, żeby nie wydawać pieniędzy. Dziabnął się film, tak to wygląda. Więc, moi drodzy, musiałam sama wziąć się za wymienienie tych frontów, ponieważ półki wykorzystałam do czegoś innego. No i okazało się, jak <laughs> rozpakowałam tą paczkę, że pan, owszem, przesłał mi fronty, ale bez kołków i bez śrub. I no, o ile śruby byłam w stanie jakoś wykręcić, o tyle kołki z kołkami było już gorzej. No dobra, ale pojechałam do Castoramy. Okazało się, że tam pan mi... Wiecie co, nie wiem, dlaczego ten film się wyłącza. Może nic z tego nagrania nie będzie. W każdym razie, moi drodzy, sama sobie wymieniam te fronty, żeby mieć ładne, fajne szuflady, żeby to jakoś wyglądało. Także to jest niesamowite, ile rzeczy człowiek może sobie zrobić sam i nie powybijać frontów. Dajcie spokój. Dobra, teraz to. Teraz bierzemy sobie to. To tak. Wikol już działa. A to wkładamy tu. To tu. Dobra. No i jestem lepsza od facetów. Bez dwóch zdań.
Tak to jest po prostu z tymi facetami. Poprosić kogoś o przysługę, to człowiek straci po prostu dwa razy. Trzeba sobie kupić wkrętarkę i samemu działać w takich kwestiach, bo jak człowiek zrobi coś sam, to wie, że jest to zrobione dobrze. A jak zrobi coś źle, to zrobił coś źle. No i mamy sobie piękną szufladkę. Ciach. Jeszcze jedna została do sklejenia, także kończymy już. Potrzebujemy jeszcze trochę tego, żeby to się dobrze skleiło. To nie jest drogi produkt, dlatego trzeba się umieć z takimi produktami, moi drodzy, obchodzić. Dobra, to co? Ja działam. Życzę Wam miłego dnia. Do potem. To, co widzicie za mną, to jest właśnie ten chiński wynalazek, na który czekałam bardzo długo. W końcu to przylazło. Plus jest taki, że dałam radę to złożyć sama. No i spełnia swoje zadanie, ponieważ tutaj chciałam właśnie zrobić taki kącik dla moich pacjentów, dla ludzi, którzy tutaj do mnie przychodzą, dla osób, które korzystają z moich szkoleń, z moich spotkań takich tutaj wewnętrznych, moi drodzy. Także udało się to, wszystko po prostu ma swoje miejsce, a przy okazji jest też miejsce do przechowywania kilka półek. No i tak jak Wam mówiłam, ja wykorzystałam do tego właśnie fronty z szuflad, z tej komody. One są troszkę uszkodzone, ale nadal można z nich korzystać. Także włożyłam je tam, żeby po prostu mieć taką równą powierzchnię, ponieważ to coś składa się z rurek, więc moim zdaniem jest świetnie. No, każdy, kto tutaj do mnie przyjdzie, to zostaje po prostu, moi drodzy, jakoś tak ugoszczony, zależnie od po prostu tego, co potrzebuję. Muszę Wam powiedzieć, że wiecie, że cytryna, którą ukroimy, to ona nawet w lodówce bardzo szybko się psuje. I teraz tylko błagam, nie piszcie mi, że coś jest niezdrowe, bo naprawdę nie chcę tego słuchać. To jest sposób na to, żeby tą cytrynę zakonserwować. Zresztą nie tylko cytrynę. Kiedy ją sobie wrzucimy do słoiczka i zasypiemy cukrem, to ona nam pięknie puści sok i słuchajcie, ona może sobie stać nawet miesiąc, ponieważ cukier jest konserwantem. Jeśli nie chcecie używać białego, użyjcie brązowego, użyjcie sobie ksylitolu, chociaż nie jestem przekonana, czy ksylitol spełni takie zadanie. Natomiast Zupełnie inaczej, moi drodzy, jeśli ktoś chce herbatkę, czy nawet po prostu samą ciepłą wodę z taką cytrynką. Rewelacja, rewelacja, fantastyczne rozwiązanie, także polecam Wam bardzo gorąco. No i co? No zapraszam tylko, zapraszam tylko. Zwłaszcza na spotkania, te, które tutaj stacjonarnie organizuję. Także, no, pamiętajcie, jest wiele rzeczy, które możemy sobie zrobić sami, wiele takich po prostu półproduktów, które możemy, czy rzeczy pozornie zepsutych, które możemy sobie naprawić sami, a czasami możemy spotkać kogoś, kto nam pomoże, żeby to naprawić, tak jak mi pomógł. Słuchajcie, pewien pan, to jest niesamowite. Mężczyźni są naprawdę, przysięgam wam, oni są niesamowici. Po prostu mój odkurzacz się zepsuł i ja byłam przekonana, że już po prostu po tym odkurzaczu, że już nic z niego nie będzie, ale mówię, okej, zaryzykuję, mam tam takiego pana i zapytam, czy po prostu w ogóle byłby skłonny zajrzeć do tego odkurzacza, ale byłam przekonana, że nic z tego. Słuchajcie, ten pan wziął ten odkurzacz, zdiagnozował go. Okazało się, że to coś, co zwija kabel, jest uszkodzone i powoduje zwarcie. Usunął to, kabel się nie zwija, ale odkurzacz działa. Czajcie ten odkurzacz, ludzie. On ma tyle lat, co mój syn. 13. Ten odkurzacz ma 13 lat, nadal działa, dał się naprawić. To jest po prostu cud, po prostu, moi drodzy, cud. Więc ja podziwiam mężczyzn, że oni potrafią po prostu coś takiego <laughs> zrobić. Ja tego nie umiem. Ja tego nie umiem, ale umiem robić inne różne rzeczy. Także pamiętajmy o tym, że to, co jest stare, niekoniecznie trzeba wyrzucać. Miłego dnia Wam życzę. Pa!